Cześć, tu Ola, witam Cię serdecznie ponownie na kanale Sztuka Uniwersalna. Dzisiaj zapraszam na taki odcinek przedświąteczny, a właściwie takie przedświąteczne S O S. Jeżeli jeszcze nie masz prezentów, albo przynajmniej dla niektórych osób, członków rodziny, przyjaciół nie masz prezentów, a chcesz, żeby to były prezenty takie kreatywne, takie proste od Ciebie, takie z pomysłem, a może to mają być prezenty na przykład dla osoby, która takie artystyczne zacięcie w swoim serduchu, głowie ma, albo na przykład pracuje kreatywnie i lubi takie pomysłowe prezenty. To to jest właśnie odcinek dla Ciebie. Będzie parę tych propozycji, ale będą to propozycje, myślę, takie łatwe, szybkie i przede wszystkim w budżecie. Wszystko nie za wielkie pieniądze, także taki prezent, myślę, takie prezenty, <laughs> które przedstawię w tym odcinku, na pewno ucieszą wszystkich pasjonatów takich właśnie kreatywnych historii, ale nie tylko. Także jeżeli taki temat Cię interesuje, prezentowy, do it yourself, to zapraszam do oglądania i oczywiście subskrybuj kanał, żeby być na bieżąco. Zaczynamy odcinek. I pierwszym takim pomysłem na prezent, e, słuchajcie, związany oczywiście ze sztuką w pewien sposób, to gdzie ja sobie myślę sztuka, to od razu mi się w głowie buduje obraz obrazu, czyli obrazu w ramie, jakiegoś na płótnie malowidła, ale oczywiście jeżeli na przykład nie mieliście czasu takiego, e, malunku samodzielnie wykonać własnoręcznie, e, czy rysunku, to zajmuje oczywiście o wiele więcej czasu, a chcecie coś takiego wymyśleć, wiecie, że na przykład ktoś, e, przeprowadził się do nowego mieszkania albo właśnie sobie odnawia czy urządza wnętrze i czegoś potrzebuje. To jest jeden taki fajny pomysł na zrobienie prezentu, a mianowicie są to takie zdjęcia w ramkach. Kurczę, światło mi się tu odbija, nie wiem, czy będę mogła Wam dobrze pokazać. Ale do czego zmierzam? Zacznijmy od początku. Są to ramki, które kupiłam w Ikei, które są naprawdę dość tanie, a dość, powiedzmy to, solidnie wykonane. Oczywiście na, na ile macie przeznaczony budżet na te prezenty, możecie sobie oczywiście pozwolić na ramki droższe, ale kupujecie takie ramki, no ja akurat kupiłam w Ikei, to są różne rozmiary, one są fajne, dlatego że też mo-, mo-, macie do wyboru albo czarne, albo białe, to też możecie dobrać pod siebie. To jest pleksi, nie szkło, więc, e, też bezpieczne w transporcie, ale co jest jeszcze fajne odnośnie tych ramek, mam trzy rozmiary tutaj, jedną największą, to to, że te ramki mają paspartu. Paspartu to jest właśnie ten, ta tekturka w środku, która ma wyciętą przestrzeń, czyli ramka, ramka dodatkowa obok tej ramki drewnianej. E, I ta ramka ułatwi nam bardzo kadrowanie zdjęć. I a propos zdjęć, to, e, możecie tutaj oczywiście na przykład wstawić zdjęcia wasze z tym przyjacielem, na przykład ko-, komu chcecie wręczyć taki prezent w postaci takich obrazków.
Ale ja się zdecydowałam na taki jeden motyw, jak możecie zauważyć. Wydrukowałam sobie i to można zanieść do drukarni albo po prostu wydrukować sobie w domu, słuchajcie, na drukarce, pewien motyw przewodni. Akurat wybrałam kolor różowy i podrukowałam takie różne e, kartki dokładnie z wymiarem, albo nawet niedokładnie, bo później jak wsadzacie w paspartu, to to Wam się automatycznie kadruje. To jest duże ułatwienie. Motywem przewodnim jest różowy. I teraz, jak ktoś dostaje taki zestaw, to może sobie te ramki, to jest właśnie super opcja, powiesić w różnej kombinacji jakby. Jedną wyżej, drugą niżej. Fajnie jakby tych ramek było na przykład więcej niż trzy. Ja kupiłam trzy dla przykładu. Jak można fajnie zgrać po prostu ten um, obraz i jeden taki motyw właśnie w różnych wielkościach ramek, ale im więcej tych ramek, tym fajniej moim zdaniem to na ścianie będzie wyglądało, bo można je powiesić właśnie w różny sposób. Jedną bliżej, dalej, mniejszą, obok większej, wyżej, niżej, no po prostu przeróżne sposoby są kombinowania, jeśli chodzi o układ tych ramek. A nawet jeżeli komuś się nie spodoba to, co jest w nich, to może sobie spokojnie wymienić zdjęcie, czy właśnie wydruk, który zrobiliście na coś, co mu siedzi, leży i się podoba. E, więc same ramki na pewno w takim mieszkaniu się komuś przydadzą, a jest to taki, myślę, motyw bardzo artystyczny i generalnie takie zdjęcia, e, które drukujecie i które na przykład ja tutaj wydrukowałam, wsadziłam w te ramki, spokojnie możecie znaleźć na stronach takich, takiej darmowej grafiki do pobrania. Jeżeli jesteście zainteresowani takimi naprawdę ładnymi, jakościowymi zdjęciami, które możecie wykorzystać do swoich projektów, to ja Wam oczywiście podlinkuję w opisie parę stronek, z których ja korzystam i drukuję takie rzeczy. I naprawdę warto zajrzeć i się zainteresować. No mówię, to są po prostu, to są wydruki na mojej drukarce tutaj w domu zrobione. Wyglądają świetnie, prezentują się super i myślę, że jest to pierwszy taki jeden z bardziej artystycznych właśnie prezentów. Ramki i jakaś wizja, jakiś motyw przewodni właśnie w wydrukach, czy plakaty, czy wasze zdjęcia z przyjaciółmi właśnie w takich ramkach. Na pewno ktoś, kto jest mocno y, taki artystyczny, kreatywny, się z tego prezentu cieszy. Tak myślę przede wszystkim. Tak, przede wszystkim <laughs> myślę. Lecimy dalej. A kreatywna propozycja prezentowa numer dwa dotyczy bardziej słowa i osób, które te sło- to słowo mm, celebrują, uwielbiają i na przykład lubią sobie pewne rzeczy notować, zapisywać i e, mają przy sobie co roku na przykład kalendarz albo coś takiego, jeżeli wiecie, że osoba lubi pisać i sprawia jej to nie tyle przyjemność, co rzeczywiście notuje jakieś ważne myśli, to bardzo prostą opcją jest kupienie czy kalendarza, czy zeszytu. U mnie akurat jest to zeszyt, słuchajcie, z Flying Tiger. Na pewno kojarzycie ten sklep z pierdółkami, gdzie się wchodzi, to tam po prostu to jest jak, jak czarna dziura. To jest inna czasoprzestrzeń. Wchodzi się i nie wie się, o której wyjdzie, bo po prostu to jest totalny zżeracz czasu ten sklep. Tam jest tyle fascynujących przedmiotów, zupełnie, kompletnie do niczego nieprzydatnych, także jeżeli nie musicie, to nie wchodźcie lepiej do tego sklepu, chyba że lubicie spędzić pół dnia i wyjść i, e, i zorientować się, że e, właśnie gdzieś to pół dnia zniknęło, nie wiadomo co się z tym stało, nieważne. Przechodząc do rzeczy. To jest akurat zeszyt, słuchajcie, taki bajerancki, och, wymacany przez miliony y, dziecinnych, dzie, <laughs> dziecinnych, dziecięcych łapek, bo to po prostu każdy podchodzi i od razu dotyka tej struktury tych cekinów. Zeszyt jest przecudowny, nie był drogi, około chyba dwudziestu czy trzydziestu złotych kosztował. W środku są to kartki e, w linie, trochę ubolewam, mógłby być czysty, ale o co chodzi? Taki zeszyt to już jest fajny prezent, dlatego że już dajecie taką sugestię takiej kreacji, że ktoś może tym słowem się w tym zeszycie wyżyć, pobawić i generalnie zapisywać rzeczy. Ale to, co ja robię, to ja lubię od siebie dać mm, tak, taki właśnie mm, taki zastrzyk mm, uśmiechu, y, czy nawet jakiejś refleksji. I w tym zeszycie na pierwszej stronie akurat napisałam y, na wszystkie mądre i głupie myśli. A to nie wszystko, bo oczywiście oprócz dedykacji, którą również możecie napisać w takim zeszycie, na poszczególnych kartkach, albo jak chcecie na wszystkich, ale jak nie macie czasu, to losujecie sobie daną stronę właśnie w tym zeszycie i zapisujecie coś, czy w kalendarzu, bo w kalendarzu to by było jeszcze lepsze, bo jak byłyby, byłby podział na dni, to moglibyście robić konkretne dni, na przykład dzień uśmiechu. Zapisz, ile razy dzisiaj i do kogo się uśmiechnąłeś, albo dzień przytulania, albo na przykład dzień jedzenia bananów. I takie totalnie abstrakcyjne wymyślacie koncepcje, które zapisujecie i które później, jak ktoś nie wie, co tam jest w tym kalendarzu, otwiera i patrzy sobie, dzisiaj wtorek i tutaj niby taka szara, nudna kartka, wtorek, znowu do pracy, nic się nie dzieje, otwiera i nagle widzi, E, widzi na przykład, że jest to dzień przytulania i okienko, e, zapisz tutaj na koniec dnia, ile razy i dzisiaj i kogo przytuliłeś. I od razu to jest takie, nie dość, że zmusza do wyjścia poza strefę komfortu tą osobę, poza stre- albo jeżeli ten, ten ktoś nie lubi się przytulać, ale nie dość, że to zmusza do takiego właśnie kreatywnego podejścia do życia, do świata, takie myśli, które zapis- zapisujecie, to nawet nie muszą być takie konkretne dni, to może być jakaś sentencja, która ostatnio Wam wcho- chodzi po głowie, która jest inspirująca. Po prostu dajecie w takim zeszycie kawałek siebie, od siebie, coś, co zainspiruje drugą osobę i myślę, że to jest mega fajny pomysł na kreatywny, artystyczny prezent. No przy okazji taki Ładniusi. To była prezentowa, kreatywna propozycja numer dwa. Lecimy dalej. A do kreatywnej propozycji prezentowej numer trzy potrzebujemy słoik. Najlepiej jest to, jak to jest taki słoik albo wielki słój, tutaj również z IKEA. U mnie IKEA nie sponsoruje tego filmiku, ale potrzebujemy słoik, potrzebujemy mm, karteczki, dużo, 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 dużo karteczek, długopis i piszemy. I to jest, słuchajcie, słój z karteczkami, na których również są wypisane różne cytaty, sentencje, coś w stylu ciasteczka z wróżbą. Ja akurat na jednej próbnej karteczce napisałam, czy pochwaliłeś już dzisiaj samego siebie? I takie karteczki możecie sobie wyliczyć, że na przykład na miesiąc, czyli trzydzieści lub trzydzieści jeden takich karteczek wrzucacie do takiego słoja i ktoś codziennie po jednej karteczce takiej złotej myśli na dziś wyciąga rano albo na przykład wieczorem. Ja proponuję rano, bo fajnie jak to są jednak takie sentencje, które właśnie zmuszają do refleksji, w pewien sposób nastrajają na cały dzień i codziennie rano przy śniadaniu ktoś wyciąga od Was złotą myśl na dziś, czyta taką karteczkę i od razu ma o czym albo o czym myśleć przez cały dzień, albo po prostu jakoś ten dzień lepiej zaczyna od takiego słowa. Jedyne, co w tym jest czasochłonne, oprócz wycinania karteczek, to oczywiście musicie tych myśli trochę wymyśleć. Ale nie musicie wymyślać, możecie wejść do internetu, dzięki Bogu mamy internet, dwudziesty pierwszy wiek, i sprawdzić, czy na przykład sentencje malarzy, czy na przykład różne inne motto. Generalnie to mogą być też na, naprawdę totalnie proste zdania, czy nawet słowa, czy nawet jakieś wyznanie miłości, przyjaźni. No nie wiem, wyobraźcie sobie, że rano wstajecie i otwieracie taką, taki słoik i wyciągacie karteczkę, na której jest napisane kocham cię. I czy dzień nie jest od razu piękniejszy? Kolejne dwie propozycje prezentowe dotyczą takiego upgrade'u ciuchowego. Jeżeli chcecie się wykazać inwencją twórczą i zdesignować komuś ciuszek, a na przykład wiecie, że ktoś nosi na co dzień luźne białe t-shirty i dżinsy, albo niekoniecznie, bo w sumie t-shirt to jest taka podstawa, to jest taki basic, który chyba każdy ma w szafie. Ale chcecie do takiego t-shirta mm, dodać trochę takiej swojej inwencji, no, to łapiecie, naj-, ogólnie polecałabym na przykład zwykły bawełniany t-shirt, to jest taka pro-, prosta, tania sprawa, może trochę lepszej jakości, e, właśnie z lepszej jakości bawełny. Bierzecie sobie taki t-shirt, u mnie akurat niebieski, bo taki mi się złapał akurat, em, jeśli chodzi o szafę, wybaczcie, ale kupujecie w pasmanterii albo w jakimś takim sklepie z pierdółkami właśnie, Tak zwane naszywki albo naprasowanki. U mnie to są akurat naprasowanki w różnych kształtach, różnych rozmiarów one są i tutaj jest Wasza totalnie inwencja twórcza, jak i gdzie Wy umieścicie tę naprasowankę i ją tak właśnie wkomponujecie w ten taki t-shirt, czy może to być kurtka jeansowa. Kurtka jeansowa to w ogóle świetnie wygląda, jak jest cała obszyta w takie różne wzory, kolory, to jest po prostu czad wtedy. No tylko tutaj też polecam się tak trochę wkleić w ten, w ten styl kogoś, kogo obdarowujecie, żeby to nie było tak, że ktoś na przykład klasycznie nosi czarne sukienki, a wy nagle, yy, wiedząc, że, że ona nigdy, yy, ta przyjaciółka wasza na przykład nie założy takiej kurtki jeansowej, która jest taka wypasiona i kolorowa, to tutaj bym nie ryzykowała. Ale oczywiście, jeżeli wiecie, że ktoś lubi taki designerski sznyt w prostych ciuchach, to tak od Was z taką inwencją twórczą możecie tutaj się wykazać w bardzo prosty i łatwy sposób, bo taką naprasowankę wystarczy przyłożyć do miejsca, w którym chcecie, żeby się znalazła na tym t-shircie, przyłożyć do niej czystą bawełnianą ściereczkę i przez tą ściereczkę żelazkiem około dwóch minut parować, jeździć i nagrzewać to miejsce, a później dać odpocząć tej tkaninie, niech ona złapie ten klej, który jest właśnie na tej naprasowance, a jeżeli to są wyszywanki, to oczywiście siedzicie i dziubiecie, ale to nie jest długo, to jest, myślę, kawałek waszego wieczoru przy świecy, herbacie czy winie i możecie wyszyć komuś taki fajny ciuch prosto od Was. I tylko to jest, to jest Wasz projekt, to jest Wasze dzieło, więc dajecie komuś tak naprawdę swoją pracę artystyczną. To był numer, który? Pomysł na prezent? Czwarty? Trzeci? Chwila. A piąta propozycja kreatywnego prezentu jest trochę dla bardziej zaawansowanych i też dotyczy ubrań. I jest to propozycja wyszywania na ubraniach. Łapiecie, słuchajcie, za koszulę, t-shirt właśnie, do tego kolorowe nitki, igła oczywiście. I przydałby się także tamborek, to się chyba tak nazywa, ja to nazywałam tamburynem, ale jest to taki specjalne takie kółko w kółku, które pomaga Wam ten materiał przytrzymać i e, ułatwia to wyszywanie. I, te, na, I tutaj już totalnie możecie pojechać i stworzyć dzieło na, na właśnie ubraniu, które podarujecie. Możecie wyszyć jakiś napis, imię, serduszko, gwiazdkę, kształty. Możecie w jednym miejscu, na przykład przy, tutaj przy, przy piersi, jak się pojawia jakiś taki motyw wyszyty, malutki, minimalistyczny, to bardzo fajnie wygląda. Ale nie podpowiadam, to jest Wasza inwencja twórcza i tutaj możecie zaszaleć. Jedyne co, słuchajcie, to, to ten, ta ostatnia propozycja wymaga pewnej wprawy od Was, jednak znajomości tej. Nie każdy od razu siadając będzie potrafił wyszyć coś ładnie, żeby to wyglądało, bo też zależy nam na tym, żeby jednak ten prezent był estetyczny, który wręczamy. Więc polecam na przykład obejrzeć tutoriale na YouTubie. Po jednym takim tutorialu, po dwóch powinniście załapać, o co chodzi i spróbować komuś coś na koszuli czy koszulce wyszyć.
I podarować. I później jak ten ktoś będzie się fajnie tak czuł, jak zakłada to na siebie i o, to jest wasze dzieło, nie? Bardzo fajny prezent, tylko wymaga właśnie ten odrobiny więcej takiego przygotowania i, i, i dowiedzenia się nieco więcej na temat wyszywania. No, ale generalnie ja bym chciała dostać chyba taką koszulę z czymś wyszytym. Ciekawe, z czym bym chciała. A jeżeli taki szybki, kreatywny prezentownik Ci się podobał, to oczywiście pamiętaj o łapce w górze i subskrybuj kanał, żeby być na bieżąco. Ja jestem tutaj w czwartki i w niedzielę dwa razy w tygodniu. Inspirujemy się kolorowo, kreatywnie, artystycznie i makijażowo. Zapraszam Cię do oglądania innych filmów. I teraz życzę powodzenia w przygotowaniu prezentów i oczywiście życzę rodzinnych, ciepłych, serdecznych i przepełnionych miłością świąt. I mam nadzieję, że prezentownik przyda się również w przyszłym roku i jeszcze w przyszłym i jeszcze. <laughs> Ale za rok może nagram coś innego. Dzięki piękne za oglądanie, dzięki za dzisiaj i niech sztuka będzie z Tobą.